Siemano, witam was w kolejnym odcinku z Heroesów pięć. Zaczynamy kolejną misję e, ludźmi. W tym scenariuszu weźmiemy sobie może łuczników, piętnastu łuczników. Co byśmy chcieli? Na pewno nie ruda. Dobra, early może łucznicy zrobią więcej.
Zwiadowcy odkryli patrole demonów w pobliżu. Mam nadzieję, że nasze oddziały są gotowe. Wkrótce staną twarzą w twarz z wrogiem.
A piesek podsłuchuje. A piesek nas podsłuchiwał normalnie. O, tu już możemy karczmę normalnie kupować. Dobra, bierzemy karczmę. Dawaj mordo, dawaj oddziały. Okej. Yy, tu, tu, dawaj chłopków. No to już mogę nią zabrać, bo mam to po drodze. To to tak tylko będą zasoby i to po drodze. To jest drewno. Hmm. Ale jest pierwszy przeciwnik. O, sto chłopa. A tu jest tartak. Muszę zjechać taki kawał drogi. Jest. Jedna tura w plecy. O, ale tu jeszcze... Dobra, tu jest jakieś impy do porobienia. Czy ja ominę... Nie, nie ominąłem tury kupowania. Dajcie znać w komentarzu, jaka była wasza taktyka na początek w Heroesach. Czy rushowaliście Kapitol, czy może jednak jednostki? Ta walka wydaje mi się, że jest dość szybka, więc możemy sobie ją zrobić. Kurde, zabijamy aż tyle. Kurde, silni jesteśmy. Klepnę tego hopa, to nie dojdzie. No i gessa. No, tych już się udało normalnie porobić. O, tu piesek. Piesek do drewna. O, tu drewna nie podniosłem. Dobra, tym jedziemy tu. Zobaczymy co... A, tu jest krawędź mapy. No, brawo ja. Dobra, ale tu jest drewno. Yy... Co sobie zrobimy? No, po kolei chyba lecimy. Ale mam strasznie mało golda mamy. Gdzie ten gold tutaj jest jakoś nie jest do podniesienia.
Ej, to mamy... No dobra, tego zamku na bank nikt nam nie zajmie. Będziemy musieli przejechać tą całą strefę. Też wątpię, żeby w ogóle miał jakiś podjazd. Jest jednak trzecia mapka. O, tu już ulepszenia są. Nice. Nice, nice, nice. Kurwa, jakie straty. Co tu się stało? Jak do tego doszło? Ja już chcę ich bić, no chcę ich bić. Kurwa, on tu pewnie tyłem wejdzie, tak? Tędy. Pobiegnie sobie. Ale jakbym go zostawił chłopem, na przykład tutaj. Albo dwoma tymi. On by tu przeszedł? Dobra, jolo. Przechodzi. No to chuj. Ech, cały misterny plan w pizdu. No zjebałem. Daj mu defa. Ajajajajaj, ale strata. Kurwa. Brakło mi tego jednego chłopa, żeby go zostawić. No, jednego daj. No. Chociaż tego jednego. Za późno o tym pomyślałem. Jak to? Aha, to już jest zastakowało się z tym, okej. Dawaj, rogacz. Dalej mu dochodzi. Już mogę w niego strzelać, bo i tak która będzie. Dobra, teraz waity. Teraz ty wait. Podbiegasz. Kurwa, chłopa wszedł. Nie zauważyłem tego. I poczekaj. Dobra, już mu zdejmij tą kontrę. Dobra. Muszę się jeszcze trochę przyzwyczaić do tych walk. No kurwa, no dobra, chuj w tych chłopów.
W sumie? Podstawowy atak, albo to... To nie jest głupie, ale podstawowy atak. Dobra, weźmiemy atak na razie. Ile mamy slotów? O, już nie mamy. Dobra. Nie jest to najgorszy. To mogłoby być, tak mi się wydaje przynajmniej. Dawaj, łuczników pewnie. Ty mordo. Ty mordo, wiesz co? Poczekaj tu turę. Znaczy dwie tury. O kurwa. Mi dowieziesz coś. Weźmiesz sobie jednostki i po prostu i do mnie przyjedziesz nimi. Bardzo niski, jazda. Zostaw je, bo one bez kontry biją. Czy odbiegają? To chyba to jeszcze nie były te co bez kontry. A w ogóle to jaki jest cel? Oczyść teren, zbuduj arenę i ulepsz. Okej. Okej. Niby niski, ale to wampiry. Jak te ładnie zaj... O, te ładnie zeszły, dobra. Golda wydaje mi się, że będę miał na przyrost. Bo to nie jest to duże przecież. Znaczy, tego nie chcę. Ulepszyć sobie chłopów, ale to w sumie będę miał dwa rodzaje chłopów. Dobra, jebać to na razie. Zrobimy sobie coś takiego. Ty mordo jeszcze zahacz tu o te. Czemu nie biorę w sumie ten yy, golda w tym? No bo zależy mi bardziej na biciu na razie poziomu do maksa, a potem możemy brać golda. Idę w D F-ka chyba, nie? Kiedy on wchodzi? No, idę tym w D F-a. D F-a. D F-a i tym znowu strzelamy. Dobra, on wchodzi w hopa. Poczekaj tym hopem. Nie zrobię mu przejścia. Pierdolę, idę na defa. Niech mi ściągnie znowu. O, teraz ty. Kurwa, ile zajebał, hop.
Dobra, teraz to już musicie do końca. Dobra. Chłopi na przemiałkę i tak. Dobra. Nice. Do łuczników to dobre. Kurwa nie, pierdolę te duchy. One są broken w podstawce. One mają... Tam więcej nie wchodzi niż wchodzi w nie. Są tak niezbalansowane. Nie żeby były później, ale... Ja ciekawe, czy oni się dołączają. Na przykład tu se stoją ci. Sprawdźmy to. Przy okazji to farmę co zbierzemy zaraz. Ulepszą chłopów. Dołączacie się? Ue. Dobra. To, co kampania, to kampania, nie? Tam są łucznicy, się dołączają. Mam nadzieję, że się dołączają. Dołączają w sumie. O, no chyba. A. Sobie kuźnię zrobić. A ja nie mam kopalni drewna? Znaczy kamienia? Nie, no nie mam. Dlatego to tak idzie z tym kamieniem. Jak krew z nosa. O, akurat on tu, tu, tu. I podjedzie do niej. Dobrze się chciało. O, nie w tą stronę. Ale. Dobra, zebrał chłop trochę. Będzie nosek. Dobra, jazda. Przez chwilę myślałem, że nie tym pojechałem. Tu mi się opłaca? Nie opłaca mi się tu iść. Dobra, to idźcie w sumie razem sobie już. Stajnia, kamień. No nie, no. Bardzo potrzebuję tą kopalnię kamienia. Ewentualnie jakikolwiek kamień. Dobra, byśmy tego anioła stróża, bo to brzmi fajnie. Ja też nie planuję się wywalać do zera, nie? No ale różnie to bywa. Właśnie czemu ja nią zbieram, a mam jego.
Mi to już ich bije tylko po expa. Produkcję chłopów. Dawaj łuki. Właśnie dlatego się nie... O, to jest kolejne drewno. Nie opłaca się ulepszać tych chłopów, bo zbieramy zwykłych chłopów. Krzyżowcy. O Jezus. To będę musiał się z nimi walić. O nie, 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 nie ścigaj ich. Moralka. O i tu kamień. Obrona. Okej, przyrościk. Nie zastaw jej. Chyba się nie zostawiłem. Dobra. Przejeżdżamy sobie przez te. Darmowe wojsko. Izabela, dawaj, jedziemy. Dawaj. Dołączacie się, prawda? Dobrze. Uciekniecie, prawda? Mam dziewięć kamienia. Brakło jednego. Dobra. osiemnastu chłopów to że żadna strata, ale ominąłem kuźwa to. Ja już raczej z zamku nie będę brał żadnego wojska. Za daleko to. Są gryfy. No i tak pójdę tu. To mogę zabrać te gryfy. To mogę iść sobie tutaj go postawić. I ona go to odblokuje. Lepszy atak, lepszy atak. Nie wiem, czy jest sens tu cokolwiek rozwijać. A, trzeba, bo to miałem ulepszyć. A ćwiczenia chyba zrobić? Arena walk. To to jest arena walk.
To jest arena walk. A, to jest na paladynów, czyli, czyli to powinno być... O właśnie, stajnia. No dobra. Przeklikałem się przez wszystko, tylko nie, nie trafiłem to, co chciałem. A wygrywki. Lisze. To tarczą, to jebać tą tarczę. Śmigaj zombiaki, rozstrzelamy je. Tymi się nie chcę bawić. O, kolejne gryfy. Rozróbmy... Nie zrobimy stajni, nie mamy kurwa kamienia. Ale robimy targowisko i sobie zaraz przehandlujemy trochę golda. Znaczy drewna. Nie chcą się dołączyć skubańcy. Żeby nie było, że zaraz dojadę do... A ja mam miecz chyba, nie? O, a nie, nie mam tu miecza. Czy ja będę musiał wziąć tych paladynów? Nie, raczej to nie będzie tak, że będę musiał wziąć tych paladynów. Kopalnia złota pod czartami. Targowisko, kamień, jeden kamień daje mi stajnia. Dobra. Ciekawe, że na budowę stajni jest potrzebna jest potrzebny kamień, a na... A, i ulepszę. Kurwa. Tam jest potrzebne kryształków, fuj. piętnaście kryształków. Czy ja mam kopalnię tych kryształków? Tu są te kryształy. O, tu jest w cholerę tych kryształów. Dobra, wal, walimy te lisze. Ciul te straty. Się to wjechać? No da się. Ale jeszcze potrzebujemy, no. Ale. Ale, ale, ale. Karki ma w cholerę. No i mamy zakon paladynów. Dobra, a jaki jest jeszcze jeden cel?
Mhm. Czyli ich oczyść, ale nie wiem z czego. Ale pewnie gdzieś tu jest zamek. To taka infernowa mapa się odpaliła. O, to jest diabeł jakiś. To pewnie o to chodzi. Dawaj na tego diaboła. Bo zaraz nie było, że ja tu mam, nie ma szans. Mam bardzo niski. I zamek będzie? Bohater? Do walnięcia? E, tu nic nie ma. No to jest koniec mapy. I w tą stronę. O kurde, no dobra, to wracamy. Dobra, ale to zróbmy sobie tak, żeby nie było, że to oddziały nam się tu marnują. Mm-hmm. Nie to. Weź mordo, podwieź to tu gdzieś. Lecę tu, o Jezu, pięć tur. Możemy się nie spotkać. A nie, tu i tak nie przejedziesz. Ale tu przejedziesz, może tu coś jest. A jedzie na, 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 na togo. A te... Ja sobie zwiększę trochę prędkość przewijania mapy. Mm-hmm. Okej. Jest lepiej. Tu też nic nie ma? No to kurwa chyba tu. Tak biorę te wojska naprawdę w razie W.
Nie, no to to też nie tu. To ja mam przez wszystkich demonów to wyjebać, czy co? Dobra, to walimy demony. Dobra, pal to licho. Jedziemy na demony. O, dobra, udało się.
A więc to był tylko oddział zwiadowczy. Nieważne, po tym zwycięstwie nasze oddziały nabrały pewności siebie. Gryfy na wieki!
Ekspercka logistyka. O, nowy cel. O, aha, a ja sobie takie... Nie, no dobra, mam tak pokaźne oddziały, że... Nawet... A... Ja jestem głupi, że ja gildii magów tam nie budowałem, nie? No, zawalczyłem. Ostatniego co zawalczyłem. Jeden hopek. Się ostał. On ma czart, a ja tak pięknie ustanąłem. Ej, to ja chyba wjazd w tego czarta robię. Dawaj, zabij go. Dobrze. Hmm. Nie ma totalnie sensu. No. Wyłącz tego skilla. Wyłączyć. Dobra. Nie mogłem wyłączyć tego skilla. To mi wejdzie w łuczników? Nie, raczej nie. Ma kontratak, ale nie przeżyje. Ilu zajebał? Ile ma? dziewięć ataków. Okej. To wszystko? Nie, jeszcze rogi. No nie, zabił mi konika. O. Ale łucznik wykierował.
Czemu armia demonów znalazła się tutaj, tak daleko od linii frontu? Czegóż oni mogą chcieć?
Królowo, list od króla Alarona wysyła dwa legiony tancerzy ostrza pod komendą Findana.
Co ty tu robisz?
Findana? Widziałam go na dworze. Jest emisariuszem, a nie wojownikiem. Ale to lepsze niż nic. Dobra robota, Beatrice. Imperium składa ci podziękowania.
Żyję, by służyć, moja królowo.
Ser Tomasie, wyruszamy o brzasku. Elfy przysyłają nam posiłki.
Hurra! Gryfy na wieki!
Gryfy na wieki. Więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka i komentarz. Pa!